Witajcie na moim kanale, a dzisiaj będzie przeprowadzka LPS, a więc zapraszam Was na pierwszy odcinek. O, dziewczyny, widzę, że się pakujecie. No tak. Tak. Okej, to ja idę się jeszcze spakować, a wy się już pakujcie. Okej. No okej. To mamy już pierzynę sobie naszykowaną. Po spakowaniu. Dziewczyny, jak się spakowaliśmy, to chodźmy na przystanek. Okej? Ech. Dobra, dajemy bagaże na górę. A te, które się nie zmieszczą, dajemy na dół. Dobra, chodźcie dziewczyny. A po resztę rzeczy kiedy przyjedziemy? Po resztę rzeczy? No potem. Dobra, ja idę prowadzić. Okej. No to jedziemy. Gdy już przyjechali na miejsce. Dobra dziewczyny, jesteśmy na miejscu. Zostawmy bagaże w domu i chodźmy. Nawet ładny. Idę wam pomóc z tymi bagażami. Dobra dziewczyny, jedziemy po kolejne. Ach, w końcu mogę się położyć. Tam. Dobra dziewczyny, idę po walizki, a wy możecie iść tam... Albo sama spakuję, wy czekajcie w aucie. Chyba to powinna być dobra. Po spakowaniu. Chyba raczej jedna nie wystarczyła, idę po drugą. Puste mieszkanie, dobra. Idę z tą walichą. Dobra, jestem. O, dziewczyny, czekałyście? No tak. Okej, to ja tylko to popakuję, tylko że to się tu nie pomieści. I to będzie jechać za nami. O, dobra. Na miejscu. Dobra dziewczyny, to wy możecie iść do domu, a ja wezmę te walichy. Okej, to chodźmy. Wow, duży ten dom. Tu chyba będzie nasz pokój. Też mi się tak zdaje. Pierwsza walicha.
Druga. Trzecia i czwarta. Uff, no to mamy rozpakowywania. No to my może pójdziemy do sklepu? A wiecie, gdzie tutaj sklep? No nie, ale pójdziemy gdzieś tutaj blisko. Pójdźmy naokoło bloku. No ok, to idźcie. Dobra, to teraz muszę to wszystko urządzić. Po zrobieniu całego domu. Wow, ale tutaj jest ładnie. A gdzie nasz pokój?
Około godziny 16.
Tamte drzwi fioletowe.
Przyprawy sobie Moją ulubioną grą karcianą jest 1000 oraz gierki.
O, fajnie, chodźmy.
A wy? Wieczorem kąpiemy się w basenie.
Wchodzimy. Wow, ale ładnie.
No, zimno. Ale fajnie słońce.
O ja cię.
Zawsze się wygłupiam z Amadim, Flaminga Franceskę.
Ja.
Dla Franceski uważam, że łapka w górę jest obowiązkowa. Lubciu, to było nieplanowane. Ogólnie to on miał zostać zrzucony.
Wow, ja zajmuję te łóżko. Oż ty. Ja zajmuję te.
Późnym wieczorkiem jedziemy skuterem pooglądać sobie zachód słońca za miasto.
Tu są takie super półki. Biurko super jest.
To jest jedna z najcudowniejszych wakacyjnych rzeczy.
Mamy nawet własne lustro. Lampy, super krzesło, ale mega.
Jeśli odcinek Wam się podobał, jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i dajcie znać w komentarzu, jak wygląda Wasza wakacyjna rutyna.
Ja będę najczęściej na nim siedzieć. Chyba śnisz. Ubrania. Ja cię. W końcu inaczej pokój umeblowany.
Raczej leniwi, czy spędzacie tego czasu dużo A ja się dzisiaj z Wami żegnam.
No, ale w sumie jest już 22, więc może ja bym się radziła kłaść.
Oczywiście wbijajcie na social media, a ja Wam
No ok, to ja się może położę. Idę zobaczyć, co dziewczyny robią. O, dziewczyny, idziecie spać?
Mam dla Was wasze założenia na mój temat i chyba nie chcieć.
Tak. Okej.
Śroba to wesoły ziemniak na obiad.
To ja będę sobie oglądać.
Na Instastories zadałam Wam pytanko, żebyście pisali prawdę, a więc żeby nie przedłużać, to jak wtedy, kiedy mały kotek płacze.
Dobra.
Co można porównać do śmierci ważnych prawdziwych przyjaciół ze szkoły czy okolicy.
A teraz wam pokażę ogólnie cały dom.
No to jest ściema. W sumie w moim mieście mam paczkę 4 dziewczyn, które bardzo kocham. No i oczywiście mój mieszka tylko 7 km ode mnie. No upartego da się dojechać rowerem. Tylko że jeżeli jest ciemno i rozwala się 7 rowerów w przeciągu roku, to w sumie 1 kilometr na rower albo jeden rower na kilometr. Czyli się nie opłaca. Ludzie dziwnie patrzą się na ulicy na ciebie, a zwłaszcza starsze panie. Myślę, że to już nie jest tak bardzo nasilone jak kiedyś, no ale muszę się z tym w moim mieście zwiększy się przynajmniej trzykrotnie. Przodu, patrzeć do przodu, iść do przodu. Patrzyli się na mnie, wpadali w słupy i było dużo takich akcji. A jeżeli myślicie, że ściemniam, to nie. Rzeczą, która najbardziej zapadła mi w pamięć, to było to, jak szła sobie taka para, taka już dorosła, co nie? I gościu tak się na mnie zapatrzył, że wpadł w słup. Zawsze jak o tym myślę, to mnie to pociesza. A teraz w sumie nie wiem, czy ja jestem po tych latach już tak do tego przyzwyczajona, że nie czuję wzroku innych ludzi na mnie.
A więc dobranoc, pa pa! I jeżeli chcecie następny filmik, to dajcie łapki w górę i zasubskrybujcie mój kanał tam na dole.
Czy jednak ludzie zdają sobie sprawę, że hej, mamy XXI wiek.
Ale muszę być cicho, bo Brooklyn i Rosalie śpią.
Wrosła jej są kolorowe farby do włosów.
A więc pa pa!
I jest taki zawód.